Podczas rodzinnego festynu Pożegnanie lata dwa tysiące dwudziestego drugiego na Otmiczan czekały konkursy, koncerty oraz występy komediowe. Oprócz części czysto rozrywkowej, na miejscu można było również zobaczyć wystawę fotograficzną Joachima Tkocza siedemsetlecie Otmic i dwadzieścia lat po.
Ten reportaż z siedemsetlecia to po prostu przeleżał dwadzieścia lat na, na negatywach, nie? I, I teraz dopiero, a no w tym roku mamy siedemset dwadzieścia lat Otmic i, no, i jest okazja, żeby pokazać te fotografie, które powstały i no, które jeszcze w zasadzie nikt nie widział. No.
No bardzo nam się podoba. E, także znaleźliśmy nawet tutaj naszą córkę na kilku zdjęciach, sąsiadów, tutaj e, i dzieci ze szkoły, e, władze, także, także dużo znajomych twarzy.
Dobrze mi się tego podoba to i ja ledwo, ledwo przyszłem, ale podoba mi się to wszystko.
Pomimo płatającej figle pogody, tancerki zespołu Refleks wystąpiły przed liczną publicznością. Prezentowane układy wykonywane były przez między innymi mistrzynię Polski oraz wicemistrzynię świata.
Myślę, że warto pokazać to, co umiemy przed właśnie tymi najbliższymi. To jest właśnie taka okazja, żeby im to pokazać. Nie zawsze mają możliwość przyjechać na konkurs, a tutaj właśnie jest to blisko i każdy może zobaczyć.
Widziałam po prostu inny zespół, jak tańczy i mi się spodobało. Dołączyłam do tego.
Moje zainteresowanie w tańcu pojawiło się w sumie już w przedszkolu. Starsze koleżanki już tańczyły właśnie w zespole Refleks. No i tak w sumie zrodził się pomysł, żeby ja też dołączyłam.
siedemset dwudziestolecie Otmic skłoniło do refleksji o rozwoju polskiej wsi oraz samych Otmic. Na przestrzeni lat mogliśmy zauważyć transformację zarówno infrastruktury, jak i podejścia władz.
Powołaliśmy Młodzieżową Radę Sołecką i to się udało, naprawdę trafiło to do tej młodzieży, że oni takiego zobowiązania dostali. Czują, że, że są potrzebni, że, że coś od nich zależy, że jednak te ich zdanie, które mają, a, a mają różne, także jest ciekawie. Bardzo mi się to podoba, że potrafią wypowiedzieć swoje zdanie, że mają jakieś na przykład inną wizję niż my dorośli, bo my dorośli niekiedy mówimy, a to tam starczy, bo to... A oni znowu nam mówią, że nie, że my byśmy to woleli tak czy tak. To staramy się im też wyjść naprzeciw, że jednak jeżeli mają coś ciekawego, to niech sobie to realizują.
Wieś w tej chwili jest bardzo nowoczesna. Wydaje mi się, że kiedyś, kiedyś tak nie było. Jest pełna różnych pomysłów, jest otwarta na Europę, na jakieś wielkie projekty.
Jednym z organizatorów wydarzenia był zarząd D F K Otmice. Również w tym stowarzyszeniu z biegiem lat zaszły pewne zmiany.
Powiedzmy sołectwo, Rada w Izbicku, no rządziła, rządziła mniejszość. W większości było albo jeden, albo dwóch kiedyś.
Spoza mniejszości radnym był, nie? No teraz już się to zmieniło, jest osiem na siedem, jeszcze rządzi mniejszość.
Atrakcjom na otmickim festynie zawdzięczamy wiele śmiechu, zachwytów oraz chwilę nostalgii. Osobą, dzięki której powstała wystawa fotograficzna pana Joachima Tkocza siedemsetlecie Otmic i dwadzieścia lat po, jest radna i wieloletnia działaczka mniejszości niemieckiej pani Barbara Burnos, jedna z głównych organizatorów festynu rodzinnego Pożegnanie Lata dwa tysiące dwudziestego drugiego w Otmicach.